Na samym wstępie chciałem powiedzieć, że to jest stary odcinek z Urbexu. Miłego oglądania. Witam serdecznie wszystkich widzów. Nazywam się Krzychu Urbex. Dzisiaj zaprowadzę Was do opuszczonej fabryki. Jeśli Wam się materiał spodoba, łapa w górę, subskrypcja tam na dole. W komentarzu mi napiszcie, że fajny Urbex, a przypnę serducho. Wraz ze mną są moi widzowie.
Siema. Siema.
Więc zaprowadzimy Was po tej opuszczonej fabryce, więc no, zapraszam Was do oglądania. Chodźcie. Okej, to tak jak już mówiłem, tutaj macie pomieszczenia. Tutaj zobaczcie. Pierwsze co, to tutaj mnie najbardziej ciekawiła ta piękna dziura. E, jak widzicie sami, e, mógłby ktoś tutaj wejść, czy kot, czy tam pies, zależy co, ale no, jak widzicie sami po tym właśnie ruinach, to zostało naprawdę niewiele. Boimy się właśnie, bo jak na przykład to albo to załamie się, zobaczcie tutaj. To jak to się załamie, no to równie i do widzenia. Więc nigdy nie wchodźcie na swoją własną odpowiedzialność przede wszystkim. Lokalizacji, lokalizacji wam nie podamy z tego powodu, bo chcemy chronić ten obiekt, więc lokalizacja jest prywatna, więc żeby nikt po prostu tutaj nie wchodził. A teraz kamerzysta, chodź tutaj elegancko, zobacz tu jaki masz piękny, piękny obiekt. Tutaj macie, chyba to była hala. Tutaj były wejścia. Tu chyba drabinka była. Bo jak widzicie sami są po drabinkach, ale ktoś tam na przykład wchodził, nie wiem, okna zamykał czy coś. E, historii nie wiem, nie znam zbytnio, bo tak jak już mówiłem, e, pierwszy raz widzę ten obiekt, zdziwiony jestem, więc no, więc historii wam zbytnio nie podam, ale mogę wam jedno szczerze powiedzieć, że po prostu obiekt jest, robi wrażenie, duży jest mega, pierwszy raz się naprawdę zszokowałem, zdziwiłem, że po prostu coś takiego jest, więc ja tu zaprowadzę widza, więc widz wam dokładnie powiedz, bo on tutaj był, mnie zaprowadził, więc ja nie wiem, więc no.
Okej, tak więc tutaj była chyba jakaś hala ogólnie. Nie wiem, co robili, tam jest po prostu chyba wejście od wentylacji albo coś. Kiedyś tam bazę mieliśmy.
Mhm.
No. No. Tutaj jest hala główna.
To jest dużo rzeczy ogólnie. Stropiany, stare klawiatury, buty się tu znalazły.
Mhm. Ale no tak, no hala gówniana to czyli, że to jest coś takiego, że po prostu było tutaj, można tak powiedzieć, albo jakieś materiały, żeby po prostu, nie wiem, mieć coś na przykład, e, no, no nie wiem, no coś do ochrony, no nie, nie wiem, jak to tam też tam nazywa. Powiedzcie mi w komentarzu, zobaczcie tutaj te, te, więc ja się jąkam, więc nie wiem zbytnio, wy doskonale będziecie wiedzieć, o co chodzi, więc no. Tutaj mamy palenie surowo wzbronione, więc mówię też tutaj do wszystkich widzów zakaz palenia, no. Więc, ale tak jak już mówiłem, obiekt jest naprawdę mega duży. Sam się naprawdę zdziwiłem, że po prostu coś takiego w ogóle jest. Chodźmy tutaj do następnego pomieszczenia. No i tutaj mamy w tym pomieszczeniu sam grzyb, rozwalone ściany. Eee, tutaj mamy, jak to się mówi, e, ładne, żółte, eleganckie kolory. U mnie tak w domu jest, więc no. Ale naprawdę obiekt jest mega spoko. Muszę przyznać, obiekt jest naprawdę kozacki. Tak jak już mówiłem, historii nie znam, więc nie wiem, ale no sami zobaczcie, zdjęcia będziecie widzieć na sam koniec materiału. Ale naprawdę zarąbisty, to zarąbisty obiekt, duży. Po raz pierwszy w końcu będziecie mieli urbex na kanale. Jestem, ja też jestem mega szczęśliwy, bo jak weszłem do tego pomieszczenia, to normalnie oczy takie, że po prostu w końcu będzie urbex, więc mam nadzieję, że to się wam spodoba razem z widzami, więc oczywiście jak ktoś będzie chciał ze mną też jeździć na przykład na jakiś tam urbex czy coś, nie wiem, może rowerkiem czy coś, pogadamy se, no to wiecie, zgłosić się tutaj do mnie na Facebooku albo na Instagramie, wszystko będziecie mieli w opisie, więc no, TikToki, nie TikToki, więc no, macie, macie wszędzie dostęp, wszędzie kontakt, więc ze mną, więc mega zapraszam. Ale dobra, no dobra chłopaki, weźcie tam dokładnie, powiedzcie, o co dokładnie tutaj jeszcze, coś tu jeszcze zostało, coś tutaj jeszcze jest.
Jest jeszcze bateria, strasznie nic nie Ciemna sala, ciemna wanna.
Mhm.
To jest serio. Gdzieś może jakiś widok temu wanny trzeba.
Dobra, dobra.
No, do tyłu.
Nie mam właśnie lampy, ale no.
Więc właśnie, mogę dobra przełączyć.
O, ty zobacz, o kurde.
Mhm.
Wow.
No to akurat straszne dopiero.
<laughs> Nie, no ja jestem mega w szoku. Tutaj macie jeszcze coś takiego. Jestem mega w szoku, że po prostu coś takiego jest, nie? Ale no dobra, okej. Tutaj mamy chyba następne pomieszczenie koło opony. To chyba były drzwi. Tutaj światła. Pompa. No.
O kurde, tu się da zgubić mega, naprawdę.
Tutaj u góry trochę straszno też.
Mamy tutaj następne pomieszczenie.
Ten sufit jeszcze, nie?
Ale jak widzicie sami sufit. Słabiutki.
To jest pomieszczenie.
Szczerze? Tu mamy jakieś dziury.
Można sobie przejść, bo nie wiem. To taki był woda.
Myślałem, że zejście do piwnicy jest.
Nie, nie wiem.
Tam jest jakieś przejście jeszcze.
Tam chodziliśmy akurat.
Chodziliście czy nie?
No, tak nie.
Dobra, to poświeć latarką. Sprawdzimy. Dobra, to nas ostrożnie, żeby wam nic się nie stało.
Ta jest dziura. Tutaj.
Tutaj macie dziurę, jak widzicie sami.
W dole też. O. I to też jest, to już jest taki korytarz.
Widzowie, ja jestem zszokowany, serio. No dobra, wchodzimy, zobaczymy. Tylko trzeba na ostrożnie, żeby nic nie spadło, wiecie, to jest przede wszystkim.
Stary budynek.
Tak.
Też się palił ten budynek.
Chyba się palił, bo mi się też tak wydaje. Aha, to jest przejście do tego, patrz.
Tak.
Patrzcie, to jest tylko przejście do, do właśnie tych, tych worków.
Tam się można przejść.
No. Dobra, idziemy do następnego. Okej, to zawijamy z powrotem. Dajcie znać widzowie w komentarzu, czy wam się ten urbex spodoba. Jak nie, to strzelcie tam gdzieś z trzydzieści łapek, to na pewno postaram się coś jeszcze raz, coś fajnego ogarnąć z widzami, jakiś fajny urbex.
Tak, tutaj te drzwi są,
Mhm.
tutaj nawet się nie zamyka, to tutaj można się łatwo dotrasnąć, bo to jest stary potrasnął.
Okej, okej.
To jest.
Tutaj mamy toalety.
I jeszcze jeszcze tutaj są dalej.
Tutaj jest zamknięte.
I tutaj jeszcze są
Tutaj tak samo toalety, jak widzicie.
No, tam też pisuary, takie sprawy. No.
Kurde, mi się wydaje, że to praktycznie podobne jak do Kauflanda, nie?
O, no.
sto procent, ty. Aha, i tu pisuary są.
Tak. Tak.
Dobra, no to dobra, no kibla każdy wie, więc... <laughs> Więc no, ale...
Ale tak, git miejscówka według mnie.
Super, naprawdę super fajna hala, naprawdę. A, jeszcze tutaj, no właśnie. Tutaj jeszcze, dokładnie. Patrzcie, tutaj mamy jeszcze jedną halę.
Tutaj nie wiem co było.
Tutaj mamy następne pomieszczenie. A może wy, chłopaki, historię znacie tego obiektu?
Historię.
No.
Historię? Ja nie znam nic historii.
Nie, nie znam, nie, nie znam.
A dziadkowie, babcie, nie wiem.
Pytałem się właśnie.
Patrzcie, jakie przejście. Zobaczcie.
Tutaj było jakieś...
Patrzę sprawdzić. A wy jak jeszcze nie subskrybujcie, nie subskrybujecie kanału, walnij dzwona oraz łapę w górę. Dla zasięgu z góry, dziękuję. Dobijamy trzy ka subów. Nie, nie, nie. Widzę, że tutaj... A czekaj, czekaj. Nie, zamknięte. Zamknięte.
O, jest!
O, Seba, widzę, że tutaj... O kurde, o proszę! Ej, tego się nie spodziewałem.
A, jeszcze mam taką jedną opowieść w sumie o tym miejscu. Nieraz byliśmy tutaj z kolegami, był krzyż i ja by, nagle raz go był, raz on był, raz go nie było, nie? Tam na głównej hali. Dzisiaj go nie ma.
Mhm.
Taka też taka historia.
Taki malutki pokoik, zobaczcie.
Tutaj ktoś się wystroił.
Święta.
Albo się...
Kurde.
Makaron do chiński jak coś.
Nie, dziękujemy. Popatrz, tutaj macie... Tu, tutaj macie ładny krzaczek. Ładna miejscówka.
No.
Okej. Zamykamy.
Trzeba przejść delikatnie.
Zobaczcie sami, o, tutaj. Jaka ładna miejscówka tutaj, o. Elegancko. Tutaj są chłopaki. Okej, oddaję kamerę kamerzyście.
Ja zobaczę, co tu było.
O, uważajcie, bo hałasy robi tam. Ej, ale tu chyba jakaś luzowka papieru, bo kamerzysta, zobacz.
Mówiłem, dużo papieru.
Pan, zobacz, operator. To jest jak, jakaś, jakaś, jakaś fabryka papieru. Nie wiem.
Masz też możliwe,
Widać, widać po tym, widać po tym. Jakby ktoś robił papier, dajcie znać w komentarzu. O, macie tutaj następne pomieszczenie, da się tutaj zgubić mega. Patrzcie, tutaj mamy następne pomieszczenie.
No to wyjście.
To jest cała hala. O.
Tutaj są okna, trzeba uważać.
Zobaczcie, tutaj jest cała hala. Właśnie.
O. O, klawiatura.
No, stara klawiatura, zobaczcie tutaj.
Mówi nawet
No, powiem wam tak szczerze, widzowie, ja jestem w szoku mega, że coś takiego jest.
telewizor.
Ale no wiecie, no to, to była stara fabryka, nie wiem, gdzieś może rok dwa tysiące sześć, pięć, nie znam historii, nie chcę zbytnio oszukiwać, ale jak widzę już po tych telewizorach, to dziś rok dwa tysiące sześć, max pięć na sto procent, nie? Więc jak widzicie sami, no dziwne, że to w ogóle tak szczerze nikt tutaj nie pilnuje, bo no powinni pilnować takie coś, ale albo nie wiem, zbankrutowali, zestrajkowali.
To było palone, ale
No, jak widzicie sami tutaj, zobaczcie widzowie, tutaj wszędzie, wszędzie palone było. Tutaj macie coś, co to jest?
to jest gruz chyba.
Jakiś od szkieł. No, raczej chyba wszystko. Bo już wszędzie chyba byliśmy.
To jest
Tak, musimy jeszcze sprawdzić. Jak nigdzie jeszcze nie byliśmy, to dajcie znać w komentarzu. A przyjdę drugi raz i zobaczymy, sprawdzimy.
Nie, to wszystko raczej, to już pamiętam.
Wszystko, wszystko chyba. Widzowie, tutaj nie wejdziemy, bo tutaj jest na przypale. A wiadomo, każdy ten. Nie chodzi o to, że ochroniarz czy coś, nie, nie, nie. Tutaj jest właśnie zawalony e, ten cały od góry. Jak wejdziemy na dół, no to może to nam się stać krzywda, więc warto nie wchodzić. Ale w środku, jak już widzieliście wszystko, to chyba mi się tak wydaje, to chyba już raczej wszystko. Tutaj, tu byliśmy, tu widzieliście te od tego, tutaj też. No raczej już wszystko, bo tutaj już wszędzie już byliśmy, więc jak widzicie, tutaj styropiany, tutaj właśnie sprawdzaliśmy, ale tutaj właśnie najbardziej nie wchodzić, bo może się załamać ten od tego. Bo naprawdę, wiecie, każdy, każdy urbex urbexem, ale życie życiem, nie? Więc warto, żebyście wiedzieli. No dobra, okej, no. Jeśli wam się materiał spodobał właśnie z tej fabryki, to zostawcie, tak jak już mówiłem, trzydzieści łapek w górę. Tutaj wraz byli ze mną moi widzowie, więc wiadomo, każdy chciałby ze mną nagrać, urbex marzy o tym, więc no. Więc zgłoś się ze mną tutaj albo na Facebooku, albo na Instagramie, albo na YouTubie, zależy, pod komentarzem. Od razu sprawdzę, możemy nawet na Discorda wejść pogadać, jak ktoś tam będzie chciał oczywiście, więc no. Był z wami Krzychu Urbex, również też byli moi widzowie. Teraz zapytam się was, jak wam się materiał i Urbex spodobał.
dziesięć na dziesięć, jedenaście.
Tak? A ty tak samo? Tak. No i jak widzicie sami, chłopaki zadowoleni. Nikomu nic się nie stało, to przypadkiem to chociaż tyle. Tak jak już mówiłem, lokalizacja jest prywatna, więc nic nie powiem, więc no.
Okej. Łapeczka w górę, subskrypcja tam na dole. Trzymajcie się do następnych. Tutaj no, widzowie byli. O, oczywiście też wam operator macha. Więc no, operator machnij. O, dobra, więc no. Siema i do następnych.
In Japan, I got a Glocky in my waistband. Twelve they tryna catch me, I said fuck the law and then I ran. Smoking on a blunt while I'm counting on my cash.